Proszę o podsumowanie.
Oh, about the game.
Okay, when you start the season, the first game is always very tight and tough to win.
Kiedy startuje się sezon, to pierwszy mecz zawsze jest trudny i ciężki, by go zwyciężyć.
And this game was not any exception from this.
No i ten mecz nie był jakby wyjątkiem od tego.
It was very hard to get speed in the ball. It was hard to break Warta when it was staying in low defense.
Trudno było nadać piłce takiego pędu na tej murawie, a i trudno było przebić się przez defensywę Warty.
And they was dangerous during the full game with set pieces, corners and throw-ins.
No i duże ryzyko, duże zagrożenie po stałych fragmentach Warty.
So the game was like we...
Takiego meczu właśnie się spodziewaliśmy, zaciętego i twardego.
However, to do win these 3 points, to take the challenge, but it is to come here and win. I'm very proud of our Pogoń players today.
Ale na pewno co należy podkreślić, to żeby wygrać tutaj dzisiaj, to robota piłkarzy, z których jestem bardzo dumny, z ich pracy, którą wykonali.
Everyone sacrifice for the team's best in the absolutely best way, and that makes us sit here with 3 points. So I'm very proud of our Pogoń.
Każdy poświęcił naprawdę dużo, żebyśmy dzisiaj tutaj mogli siedzieć jako zwycięzcy. Jestem z tego bardzo zadowolony, jestem z nich dumny.
Komentarza.
No, najważniejszą informacją po meczu jest to, że niestety mamy 0 punktów. Rok temu też rozpoczęliśmy od porażki 1-0. Też nie graliśmy wtedy złego meczu w Częstochowie. Później Raków skończył mistrzostwem. Życzę Pogoni jak najlepiej w tym sezonie. Na pewno staraliśmy się przeciwstawić jak możemy dobrej grze Pogoni. Wiemy też po sparingach i po tych ostatnich meczach ligowych, jakbyśmy spojrzeli w tabelę od marca do końca sezonu, to Pogoń naprawdę wygląda tam dobrze, zdobyła mnóstwo punktów, bardzo dobrze grają w trzeciej tercji, więc musieliśmy dzisiaj w meczu tak do tego podejść, żeby grać bardzo odpowiedzialnie. Mieliśmy też nauczkę z poprzedniego sezonu. Chcieliśmy ten mecz rozpocząć trochę spokojnie, jeśli chodzi o pressing. No i w wielu momentach wyglądało to dobrze. Mieliśmy później energię, żeby do ostatniej sekundy gonić. W Częstochowie rok temu tak nie było. Mieliśmy problem od 70 minuty. Dzisiaj wytrzymaliśmy cały mecz, pomimo tego, że mieliśmy też młodszą ławkę niż w zeszłym roku. Trochę dojrzalej, trochę bardziej znając realia Ekstraklasy. No i też biorąc pod uwagę to, że W treningu zazwyczaj gramy jedenastką, która dzisiaj wyszła, na taką jedenastkę złożoną praktycznie z wszystkich juniorów. I wiadomo, że jest to trudne, żeby ci juniorzy odwzorowali grę Pogoni, żeby na przykład nasz skrzydłowy z juniorów mógł robić to, co robi Grosicki albo Wędrychowski, oni to robią szybciej. To tempo treningu jest bardzo ważne. Natomiast uważam, że przed nami lepsze czasy. Za chwilę wracają kontuzjowani, za chwilę dojdą transfery. Ta druga jedenastka będzie mocniejsza, więc i tempo treningu będzie dużo lepsze. No i siłą rzeczy ta nasza jakość i taka szybkość działania też pójdzie do przodu. No bo jak w treningu będziemy mieli wyżej zawieszoną poprzeczkę, to też będzie to lepiej wyglądało w meczu ligowym. Na pewno cieszy to, że ci młodzi się dobrze rozwijają, coraz lepiej wyglądali w sparingach. Większość z nich jeszcze nie jest gotowa, żeby grać w ekstraklasie. Czasami jest to taka szansa na wyrost, ale uważam, że idą w dobrym kierunku. Jak utrzymają ten poziom pracy, który mieli przez ostatnie miesiące, to jestem przekonany, że wielu z tych chłopaków, bo nie wszyscy, co jest naturalne, ale że wielu z nich będzie miało swoje szanse dłużej bądź zaliczyć więcej występów w ekstraklasie. No i my jako sztab staramy się im też w tym pomagać. Jeśli chodzi o ten nasz pierwszy skład, na nich się koncentruję. No, dla nas najważniejsze jest to, żebyśmy nie powtórzyli tego, co działo się po meczu z Rakowem, czyli no w sumie było nieźle, zdobyliśmy 0 punktów, ale na tle Rakowa wyglądaliśmy całkiem dobrze. No bo wiemy, jak się to skończyło rok temu. Dlatego też dzisiaj postanowiłem zmienić zawodników, którzy już osiągnęli 100% swoich średnich parametrów meczowych, jeśli chodzi o bieganie. Mamy do tego też dostęp, jeśli chodzi o naszego trenera przygotowania motorycznego, po to, żeby uniknąć kontuzji. Rok temu trzymaliśmy wszystkich do końca, przytrafiły się urazy, potem z Wisłą Płock nie było kim grać, więc wszyscy są zdrowi po meczu i musimy w tygodniu zadbać o to, żeby byli gotowi na kolejny mecz. Może ktoś dojdzie z kontuzjowanych, może dojdzie jakiś transfer, będziemy silniejsi na kolejne spotkania.